Jeszcze w tym roku obchody kolejnej rocznicy bitwy o Bożą Górę we wrześniu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku odbędą się na placu przy tablicy upamiętniającej bohaterski opór stawiany przez żołnierzy szwadronu trzeciego Pułku Ułanów Śląskich, dowodzonego przez rotmistrza Ottona Zygmunta Ejsmonta. Członkowie Komitetu Budowy Pomnika Obrońców Ziemi Jastrzębskiej i obchodów września tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku w Jastrzębiu-Zdroju zapewniają jednak, że w przyszłym roku pomnik będzie już gotowy.
Każdy kraj, każda społeczność lokalna powinna być dumna z bohaterów, a my mamy bohaterów. To są żołnierze dwóch formacji, Ułani i Podhalańczycy, którzy walczyli bohatersko pierwszego września w obronie Bożej Góry. Nieliczni, ale, ale, ale wytrwali, przeciwstawiali się pancernym wojskom niemieckim. Jak, jak będzie w przyszłym roku? Mam wielką nadzieję, że ten pomnik stanie. W zeszłym roku, w tym roku rozpoczęła się zbiórka datków. Ta zbiórka no, nie była rewelacyjna, no, ale pewne środki są pozbierane. Teraz będziemy się zwracać do, do, do firm, do większych darczyńców. Również na pierwszego września będą przygotowywane cegiełki i zostaną przygotowane, żeby później w tej formule również zwracać się do mieszkańców Jastrzębia i nie tylko do mieszkańców Jastrzębia, aby pieniądze nazbierać. W tej chwili trwa dyskusja na temat lokalizacji, jest parę, parę miejsc. Nie chcę się wypowiadać, bo to jest przedwczesne, ale ważne, żeby to było dobre miejsce z dobrym dostępem dla mieszkańców naszego miasta.
Nie oznacza to wcale, że tegoroczne obchody siedemdziesiątej czwartej rocznicy wybuchu drugiej wojny światowej będą miały w naszym mieście skromny charakter. Wręcz przeciwnie, będzie to uroczystość na miarę rangi tego wydarzenia. Chyba po raz pierwszy wezmą w niej udział przedstawiciele Wojska Polskiego.
Będzie msza polowa na Bożej Górze, w tym miejscu symbolicznym, nie tam, gdzie była bitwa, ale tam, gdzie jest dostęp, gdzie jest tablica poświęcona obrońcom Bożej Góry, potem przemarsz ulicami Jastrzębia i w Domu Zdrojowym uroczystość i wokół Domu Zdrojowego w parku również uroczystość, na którą zapraszam, będzie prezentacja uzbrojenia, prezentacja wyposażenia wojskowego z okresu drugiej Rzeczypospolitej. Będą również żołnierze dwóch formacji w strojach historycznych, ułani trzeciego pułku, trzeciego Pułku Ułanów Śląskich oraz Podhalańczycy w strojach podhalańskich.
W W W kropka T V Kanon kropka P L. Nowa strona telewizji.